Okej, mój plan na dzisiaj to zażyć mikrodawkę jadu ryby kamień. Jad powstały podczas prób z neoprenem pokrywa już kolce, więc są zamknięte i załadowane, gotowe do użycia. Gdy to wszystko się zakończy, powinno być to niezwykle bolesne dla mnie i mam nadzieję bardzo pouczające dla was. To będzie prawdopodobnie najgorsze użądlenie, jakie kiedykolwiek przyjąłem. Jestem Mark Wiens i zaraz wkroczę w strefę użądlenia z rybą kamień. Najbardziej toksyczną rybą na świecie. Okej, przyjmę użądlenie z tego kolca, z tego tutaj. Raz. Dwa. Trzy. A! Tak! Czuję, jak pali. Poczułem, jak rozprzestrzenia się teraz po moim palcu. I nie jest to dobre uczucie. Wow, nadchodzi przypływ. Okej, więc poczekajcie. Uciekajmy stąd, przypływ trwa. Wszystko gra, Mark? Tak, wytrzymam. Przejdę tutaj. Andrew, włóż rybę z powrotem do zbiornika. O, właśnie tutaj, tu wszedł kolec. Boże, natychmiastowy ogień. Rozkładający moje palce. Chyba najgorszy z całej trójki. Potrzebujesz pomocy, Mark? Wszystko okej? O, dam radę. To jakby ból o innej skali. Pulsuje i boli. Poczekajcie, muszę to rozchodzić. Tak. Spróbujemy to pomęczyć. Chcę zobaczyć, jak daleko rozprzestrzeni się jad, zanim zacznę korzystać z pierwszej pomocy. To jest na granicy nie do zniesienia. O mój Boże. Daj znać, kiedy będziesz potrzebował wody, Mark. O, po prostu denerwuje mnie to. O mój Boże. Tak, zdecydowanie pojawiło się trochę krwi. O, jest gorące. Tak jakby zamykanie dłoni stawało się coraz trudniejsze. Tak, rozprzestrzenia się. Wszystko mam teraz jakby na karku. Potrzebuję gorącej wody, chłopaki. Nie chcę, żeby się rozprzestrzeniało dalej. No to do dzieła. Ryba ma się dobrze. Teraz muszę się naprawić. Ta gorąca woda zahamuje działanie jadu i powinna złagodzić mój ból. Dokładnie tak bolesne, jak mówili. Nigdy więcej nie chcę tego robić. Potrzebuję więcej gorącej wody. Miejmy nadzieję, że ból ustąpi.